Piekarnia Dom Chleba to piekarnia, której nadrzędną dewizą jest smak i tradycja.
Dlatego stworzyliśmy piekarnię, która jest takim ewenementem w naszym regionie, gdzie na bazie naturalnych całkowicie produktów, na bazie naturalnych składników, używając tylko naturalnych ziaren, mąk niestandaryzowanych, czyli oznacza to, że one są bez dodatków żadnych chemicznych. Tworzymy ręcznie, tak jak 100 lat temu, można powiedzieć, jak nasze babcie piekły, pieczywo naturalne i zdrowe.
Wśród całego naszego asortymentu tak naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie, tak? W zależności od własnych potrzeb indywidualnych, w zależności od sposobu życia, czy to jest tryb intensywny, czy to jest tryb sportowy, czy to jest tryb przed telewizorem. Naprawdę u nas można szukać produktów dla każdego z tak zwanych zjadaczy chleba. Przede wszystkim dokładamy wielkich starań w półprodukty, z których nasze pieczywo jest produkowane. Posługujemy się tylko i wyłącznie wysokogatunkowymi mąkami, mąkami tak zwanymi niestandaryzowanymi. Są to mąki bez dodatkowych środków wzbogacających w postaci enzymów, w postaci barwników, w postaci środków grzybobójczych. Poza tym bardzo wiele gatunków naszego pieczywa zawiera ziarna w postaci dyni, siemienia lnianego, słonecznika.
Oprócz chleba i bułek piekarnia Dom Chleba oferuje swoim klientom także inne wyroby piekarnicze, jak na przykład ciasta, bułki słodkie, hot dogi, cebularze, które także produkowane są na składnikach naturalnych, bez konserwantów i innych dodatków chemicznych oraz są wyrabiane z sercem i całą starannością, na jaką stać pracowników piekarni. A o fachowość swojej kadry firma dba równie starannie jak o jakość swoich wyrobów.
W naszej firmie stawiamy naprawdę bardzo na naszego klienta, na kontakt z naszym klientem, na przekazanie mu właściwych informacji i wiadomości, więc nasz personel sprzedający nieustannie szkolimy, tak? Mamy szkolenia produktowe, szkolenia jakościowe. Chcemy, aby każda z pań sprzedawczyń, a i sprzedawca, jednego też mamy sprzedawcę, byli osobami naprawdę przygotowanymi do wykonywanych obowiązków, byli jakby osobami pomocnymi dla klientów w doborze pieczywa.
Obecnie Dom Chleba to aż 30 punktów sprzedaży, nie tylko w samym Skarżysku, lecz także w Bliżynie, Stąporkowie, Kielcach, Nowinach, Szydłowcu, Radomiu, Wierzbicy, Starachowicach i Suchedniowie. A w najbliższych planach na otwarcie czekają kolejne punkty pod szyldem Dom Chleba.